Hej kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na premierze zdrapki na dobry rok. Nowiutka zdrapeczka za dziesięć złotych. Nie widziałam, żeby była taka poprzednio. Coś tam było, że na dobre życie, coś takiego, ale to nie była w ogóle wersja świąteczna. Także chyba nic takiego nie było, więc można powiedzieć, że jest to premiera. Jak to na premierę przystało, zapoznajmy się najpierw z zasadami. Fajna zdrapeczka, coś takiego innego. Mamy tutaj takie ka- kartki z kalendarza. I na tych kartkach z kalendarza musimy znaleźć dwa takie same symbole i wygrać tę kwotę. I mamy dodatkowo dwa bonusy. Bardzo fajnie, więcej szans na wygraną. No to się, to się ceni. I tutaj możemy pod tym okienkiem premia, zna- znajdując dzwoneczek, wygrać przypisaną do niego kwotę. A pod bonusem, jak znajdziemy choineczkę, to wygrywamy pięćdziesiąt złotych. Jestem bardzo ciekawa, czy posypią się dzisiaj choineczki i dzwoneczki. <laughs> Mam nadzieję, że tak i mam nadzieję również znaleźć taką wśród moich czterech zdrapek, jakie zakupiłam na dzisiejszą premierę. Dodatkowo, jak widzicie, może w opisie, a może na grafice, zobaczę jeszcze, jak to zrobię. Bonusik. A bonusik w postaci dwóch zdrapeczek jest to kasa od Mikołaja od naszej Urszuli G. Bardzo Ci, kochana Ulciu, dziękuję. Dawidek mi przekazał. Przekazał mi zdrapeczki, przekazał mi maseczki. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Karteczka jest przepiękna. E, także Dawidek nagrywał, mnie akurat nie było, ale jak tylko wróciłam, zobaczyłam i bardzo się ucieszyłam. Także serdecznie Ci dziękuję. I do tego również taka niespodziankowa zdrapeczka od Natalii z kanału Moje Życie w Polsce. Zdrapeczka na szczęście. Może akurat przy premierze przyniesie nam szczęście. Także dziękuję Ci, Natalko, za tą zdrapeczkę, za herbatki i za pamięć. Ale najpierw, moi drodzy, zaczniemy od tej nowej świeżynki. Drapak make-upowski już jest, klimat świąteczny podtrzymujemy, tak będzie przez ten grudzień, <laughs> żeby było klimatycznie. No i dobrze, moi drodzy, ja już Was tutaj przybliżę. No na razie będziemy się patrzeć na pole gry, nie musimy na nazwę, ale bardzo ładna ta zdrapeczka, nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie, bo pod lampką drapię, żeby było lepiej widać. Na dobry rok bardzo ładnie ten napis tak się mieni. Piękna, fajna, ciekawa zdrapeczka. Dobrze, moi drodzy, także zaczynamy od stycznia. <laughs> Jeszcze, patrzcie, mamy pory roku. W sensie miesiące, przepraszam. Dobra, styczeń. Co pod styczniem? Pod styczniem dwieście, a tu kwoty są. Kwoty. Takie same kwoty, ja chyba na początku powiedziałam symbole. A, kit, ale mamy tak, dwieście i sto w styczniu. W lutym. W lutym mamy pięćdziesiąt i dwadzieścia, czyli nic. W marcu. W marcu mamy dwadzieścia i dwieście. W kwietniu mamy stówkę i dziesięć tysięcy. Wolałabym tą drugą opcję razy dwa. W maju, w maju, piękny miesiąc, w ogóle jak bardzo ładnie tematycznie są te kartki z kalendarza tutaj pokazane, zimowe. Marzec, wszystko się budzi do życia, maj, kwiatuszki, miesiące letnie. Bardzo fajna, bardzo fajna, ciekawa jest ta zdrapeczka, podoba mi się. No i mamy tutaj tak pięćdziesiąt złotych i dziesięć tysięcy w maju. W czerwcu pięćset złotych i tysiąc złotych. Napiszcie, z jakiego miesiąca jesteście, w jakim miesiącu macie urodziny. Ja jestem z grudnia, także lecimy do grudnia. No i tak, mamy dwadzieścia i sto złotych. W sierpniu, Dawidek jest z sierpnia, dziesięć tysięcy, wow! I... Ale powiem Wam, że aż mi się ciepło zrobiło, jak od tych... <laughs> Zaczynałam tu od końca i te zera. pięćset tysięcy i mówię już, uuu, uuu, sobie myślę. pięćset złotych i pięć, pięćset tysięcy mamy e, we wrześniu. Teraz październik. W październiku pięćset tysięcy i dziesięć złotych. W listopadzie dwieście złotych i dycha. No i w grudniu, w moim miesiącu urodzinowym zresztą, pięćset złotych i dyszka. No dobra, patrzymy, czy w bonusie znajdziemy choineczkę albo dzwoneczek. No niestety, płatek śniegu wart sto złotych, bardzo taki drogocenny płatek, ale niestety bez wygranej. No i czy będzie choineczka? Och, figurki. No niestety. Pierwsza zdrapka, trzeba zobaczyć, gdzie są kontrolne. Także musicie to przeboleć. Nie wiem, gdzie te kontrolne. Myślałam, że może na tych bonusach. A to musi być gdzieś, gdzieś tu na tych kartkach. No to chyba nie będziemy szukać kontrolnych literek. Może gdzieś przez przypadek się odkryją. To rozszyfrujemy, gdzie są, bo nie chcę przedłużać za dużo. No nie mamy wygranej. Także lecimy sobie dalej z kolejną zdrapeczką. Kolejna szansa na wygraną. Zdrapeczka z numerem trzy. I lecimy od początku. dwadzieścia i tysiąc w styczniu, w lutym dziesięć tysięcy i sto złotych. W marcu mamy dziesięć złotych i pięćset tysięcy. W kwietniu dziesięć złotych i dziesięć tysięcy. Tu mamy w maju tysiąc złotych i pięćdziesiąt złotych. sto złotych i pięćdziesiąt złotych w czerwcu. W lipcu dziesięć tysięcy i pięćset złotych. Tutaj mamy w sierpniu pusto, we wrześniu pięćdziesiąt i pięćset, w październiku dyszka i pięćset, dwadzieścia złotych i dwieście złotych. No i w grudniu stówka i tysiąc. No niestety, niestety, ale zobaczymy, może dzwoneczek. Nie, świeca i Iglo. Także niestety druga zdrapeczka pusta. Generalnie no to hmm, jakby się zaczęło wygraną, to może by było szczęśliwie. <laughs> No ale może na koniec coś jeszcze wpadnie. dziesięć tysięcy dwadzieścia złotych, sto złotych, pięćdziesiąt złotych. W marcu mamy stówkę i dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy dwieście złotych, sto złotych i pięćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia złotych i dziesięć złotych, dwieście złotych i pięćdziesiąt. Takie piękne kwoty, słuchajcie, tyle zer. I co? I zero. <laughs> Końcówkę tylko dają. Zero. tysiąc i pięćset, dziesięć i pięćset i w grudniu, łach, pięćdziesiąt tysięcy i dwadzieścia złotych. Tutaj mamy, mamy dzwonek, mamy dzwonek, no ale dzwoneczek tylko wart dziesięć złotych. Także jeden pierwszy zwrot, a tutaj mamy piernik. Także szesnastka szczęśliwa, w sensie tylko zwrocik. No i ostatnia dzisiaj premierowa zdrapeczka. I lecimy w styczniu, mamy dziesięć tysięcy i dwadzieścia złotych, dziesięć tysięcy i pięćdziesiąt złotych, pięćset tysięcy i tysiąc złotych w marcu, w kwietniu tysiąc i dwadzieścia, w maju pięćset i dwadzieścia, w czerwcu dwieście i sto, w lipcu pięćset i sto, w sierpniu pięćdziesiąt i och, pięćdziesiąt tysięcy, we wrześniu tysiąc i dziesięć, w październiku stówka i pół stówki, w listopadzie pięćset i dziesięć, no i w grudniu, no i w grudniu po południu dziesięć złotych i dziesięć tysięcy, także rymowanka się nie spodobała. <laughs> No i dobrze, ostatnia szansa, co my tutaj mamy? Widzę, że gwiazdę. No i czy znajdziemy tu jakąś choineczkę? Niestety jest iglo. Szkoda, wielka szkoda, słuchajcie. Zastanawiam się, gdzie są te kontrolne tutaj. Nie daje mi to spokoju kompletnie. Kompletnie. <laughs> Nie, tutaj nie ma. Na dole też nie ma, słuchajcie. Nie chcę Was tutaj męczyć tym. O, ho, ho. Tu są kontrolne, patrzcie. Tutaj są kontrolne. No dobra, także tu mamy pusto. Jeśli chodzi o premierę, mamy tylko dychę. Tutaj pod dzwonkiem. Mam nadzieję, że uda Wam się znaleźć jakieś choinki, bo fajną wygraną takie pięćdziesiąt złotych w zdrapce za dziesięć złotych trafić to naprawdę sympatycznie. No i mamy dzisiaj tylko dzwoneczek, także jeden zwrocik, trzydzieści złotych na minusie. Słabiutko, bardzo słabo ta premiera wypadła. No ale mamy tutaj jeszcze od dziewczyn zdrapeczki, od Ulci i od Natalki. Także przechodzimy do tych bonusów. Zdrapeczka na szczęście od Natalii.
No i mamy tak, siódemeczkę, woreczek, diamencik, serducho, gwiazda i gwiazda. Także niestety, no niestety, ale bardzo Ci dziękuję, Natalko, za tą zdrapeczkę. No i kasa od Mikołaja od Ulci. Ulciu, lubię ten numer dwadzieścia jeden, także fajnie trafiło. No i lecimy. dziewiętnaście, ósemeczka, piętnaście i trzydzieści jeden. Takie mamy wygrywające liczby. Sprawdzam tylko, czy dobrze widzicie. No i lecimy. trzydzieści. Dalej siedemnaście, czwóreczka, jedyneczka i dziewięć, także było blisko. osiemnaście nie mamy też obok, dwadzieścia siedem nie mamy, szesnaście nie mamy, siódemeczka i dwadzieścia sześć. Także niestety pusta jest zdrapeczka. R, kontrolne R, O. No ale to nic, było bardzo miło i bardzo dziękuję za pamięć, y, Ulciu, Tobie i Tobie, Natalko. Także dzisiaj tylko dycha. Dzisiaj tylko dycha pod dzwonem. Także trzymam za Was mocno kciuki, dajcie znać, czy Wy będziecie drapać, jak Wam się podoba ta zdrapka. Ogólnie ciekawie jestem wymyślony z tymi właśnie kartkami z kalendarza. No tylko ciekawa jestem, czy tak się uda te dwie takie same kwoty trafić. Mam nadzieję, że Wam uda się to dokonać, że posypią się dzisiaj na premierach choinki i różne fajne wygrane. Ja ze swojej strony na pewno będę oglądać, jak tam Wam poszło. A jeśli ktoś nie prowadzi kanału zdrapkowego, a drapał to zdrapeczkę, to pochwalcie się w komentarzu, napiszcie, czy drapaliście, czy coś fajnego udało się trafić. Także zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. I jeśli ktoś trafił nowy na mój kanał, to zachęcam do subskrypcji. Pojawiają się premierki, pojawiają się odcinki zdrapkowe i będą się też pojawiać różne inne rzeczy w trakcie. Także dziękuję Wam na dzisiaj bardzo serdecznie za obecność i za oglądanie. Trzymam za Was wszystkich bardzo mocno kciuki i życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam cieplutko, buziaczki. Pa, pa!
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.